W tym nagraniu rozmawiamy o namedtuple. Jest tylko mały problem, bo mogę napisać from collections import namedtuple, ale mogę również napisać from typing import namedtuple. Pojawia się pytanie, jaka jest różnica pomiędzy namedtuple z collections oraz namedtuple z typing? Oczywiście nie będziemy czepiać się szczegółów, że chodzi o wielkość liter w nazwie. Sprawa jest troszkę bardziej złożona. Zaczniemy od namedtuple tego z małych liter. Jeżeli uczysz się ze mną, już dawno wiesz, czym jest namedtuple. Natomiast teraz pokazuję przykład przypominający. Piszemy point równa się namedtuple, podajemy nazwę point, a tutaj określamy listę nazw, które przyporządkowujemy kolejnym elementom, które znajdują się w tuple. Teraz mogę pisać p równa się point, na przykład 1, 2 i od tej pory p mogę używać albo jako zwykły tuple, czyli odwołujemy się do poszczególnych pól za pomocą indeksów, ale mogę również stosować nazwy, które określiłem w tym miejscu, czyli x i y, co może być bardziej wygodne i odpowiada kolejności, w jakiej te nazwy tutaj ustaliliśmy, czyli p.x to tak naprawdę p od 0, a p.y to tak naprawdę p od 1. Dzięki namedtuple, kiedy tworzymy tuple, możemy wprowadzić wygodne nazwy, możemy spowodować, że kiedy mamy małe struktury danych, które chcemy przechować, a nie chcemy iść jeszcze w klasy, w obiektowość, to namedtuple daje nam coś pomiędzy zwykłym tuple a klasą i pozwala nam odwoływać się do danych właśnie poprzez nazwy, które im nadaliśmy. Jest tylko jeden problem. Namedtuple to z małych liter, a mówiąc bardziej konkretnie z modułu collections nie wspiera typów. Więc nie mogę tutaj wymusić, że x ma być intem, a y stringiem, co oczywiście przekłada się potem na problemy podczas statycznej analizy kodu. A jak już wiemy, statyczna analiza kodu w języku Python jest ważna, dlatego do gry wkracza namedtuple z typing. Napiszmy teraz klasę user, która dziedziczy po namedtuple. I tak tworzymy typ user, w którym precyzyjnie określę, jakie elementy mają być w namedtuple, który będę tworzył na podstawie tego typu i jakie mają mieć typy, jak również, jak zaraz się okaże, bardzo łatwo mogę ustawić na przykład wartości domyślne. Piszemy ID, int name, str, email, str. Tutaj mogę od razu dorzucić lub none i napisać none. W takiej sytuacji mówię, że e-mail, jeżeli nikt go nie poda, będzie domyślnie miał wartość none. Żeby była jasność, w przypadku namedtuple z collections też mogę ustalać wartości domyślne dla pól, które tutaj określam. To nie jest tematem tego nagrania, więcej szczegółów znajdziesz w innych nagraniach w moim kursie.
Piszemy dalej active bool i od razu mogę przypisać true. Czyli tutaj none nie może być, a jeżeli nie podasz nic pod active, to od razu będzie true. I w ten sposób określiłem zasady tworzenia tuple opartego o typ user. I teraz mogę podawać albo tak, swoją drogą tutaj też mogłem tak podawać. Mogę Ci to od razu udowodnić, wracając jeszcze na chwilkę do namedtuple, ale tego z małych literek, czyli możesz napisać x równa się 11, 22. Od razu może to sprawdźmy, jeszcze na chwilkę zakomentujemy to. Jak najbardziej wszystko działa, natomiast już wracając do naszego usera, mogę napisać id1, name, ala, email, ala, @example.com, a active nie będę podawał, czyli domyślnie powinienem mieć true. Wypisujemy u, od razu zmienię mu nazwę na u1, bo za chwilę będę chciał pokazać jeszcze inny sposób tworzenia tuple z wykorzystaniem user. Uruchamiamy kod, wszystko się zgadza. Uruchamiamy również mypy i na tym etapie również wszystko się zgadza. Co by było, gdybym do ID przypisał napis? Ponownie uruchamiamy mypy. Mamy oczywiście błąd, jeżeli chodzi o runtime. Tego błędu tutaj nie mamy, ponieważ namedtuple działa podczas statycznej analizy kodu. A co by było, gdybym tutaj do y przypisał napis? W runtime nic ciekawego się nie wydarzy. Jeżeli chodzi o mypy, też nic ciekawego się nie wydarzy, ponieważ mypy bierze pod uwagę tylko te rzeczy, które są związane z namedtuple stworzonym za pomocą typu pochodzącego z typing. I tutaj widzimy różnicę pomiędzy tym namedtuple a tym namedtuple. Co dalej? Po pierwsze naprawmy błąd, po drugie stwórzmy jeszcze raz usera, ale tym razem po prostu napiszemy 2, przecinek Jan i może to tyle, więc nie podajemy innych elementów. Swoją drogą zauważ wcześniej, active był ustawiony na true, tutaj również jest ustawiony na true, podobnie jak e-mail ma przypisaną domyślną wartość none. Kiedy przeprowadzimy statyczną analizę kodu, nie ma błędów, bo w przypadku niepodania e-mail czy active mamy wartości domyślne. A co gdybym w U3 podał tylko ID, czyli piszemy takie coś w takiej sytuacji. Jeżeli napiszemy print U3, to tutaj problem pojawia się zarówno w runtime, jak i w statycznej analizie kodu. Więc jak widzisz, tutaj już problem jest troszkę bardziej obszerny. Musimy pilnować pól, które są obowiązkowe i którym nie ustaliliśmy żadnych wartości domyślnych. Mam nadzieję, że widzisz, że namedtuple z typing daje nam jakość w zakresie zarządzania typami naszych pól. Oczywiście, może to zakomentuję, no bo daje nam błąd. Jeżeli tylko masz takie życzenie, możesz cały czas odwoływać się po indeksach i też wszystko zadziała.
Nie wpływa to również na statyczną analizę kodu. Pamiętaj, że możesz jeszcze zastosować podejście funkcyjne. Na przykład piszesz address równa się namedtuple, podajemy nazwę address. Następnie w postaci listy tuple określamy, że interesuje nas street, który ma być typu str, że interesuje nas city, które ma być typu str, że interesuje nas zip code, które ma być typu int lub none. I teraz piszemy a równa się address i możemy czy to pozycyjnie, czyli na przykład Zielona, Warszawa i kod, z racji tego, że ustaliłem go jako liczbę, podajemy na przykład 100. Możesz również napisać A2 równa się address i teraz piszemy street Zielona, city Warszawa i zip code 100, podajemy już te same dane. Wypisujemy A1, wypisujemy A2, uruchamiamy, wszystko działa. Z poziomu MyPy'a też wszystko działa. Jeżeli nagle zip code ustawię na napis 100, to już nie działa. A więc podtrzymane są wszelkie zasady sprawdzania typów wartości podczas statycznej analizy kodu. Minusem podejścia funkcyjnego namedtuple z typing jest to, że mamy ograniczone możliwości pod kątem ustawiania wartości domyślnych, więc w takiej sytuacji, kiedy potrzebujesz zarządzić wartościami domyślnymi, sugeruję użyć podejście klasowe. I teraz już wiesz, jaka jest różnica pomiędzy namedtuples collections i namedtuple z typing. Jeżeli zależy Ci na statycznej analizie kodu, używasz namedtuple z typing. Jeżeli po prostu chcesz skorzystać z możliwości namedtuple, ale nie potrzebujesz statycznej analizy kodu, wybierzesz tę opcję. Oczywiście nowoczesny programista Python dba o statyczną analizę kodu, dba o dane w swojej aplikacji, o poprawność typów, więc chyba nie muszę Ci mówić, którą opcję musisz wybrać.